Na rajdowe emocje zaprasza ORLEN, sponsor programu.
Odcinkiem z La Sereny do Valparaiso zakończył się rajd Dakar. Marek Dąbrowski z ORLEN Teamu do końca bronił rewelacyjnej jak na debiutanta siódmej pozycji w rajdzie.
Hamulce spłonęły z tyłu, musieliśmy pompować, żeby hamulec się układał, żeby auto dohamowywało, było trochę ślisko, były półki skalne. Do końca była walka. Do końca i wygraliśmy chyba niecałą minutę, więc rewelacja.
O kolejnych Dakarach myśli już pilot i przyjaciel Dąbrowskiego.
Zobaczymy, jak to będzie do poprawienia teraz na następny rok. Dzisiaj cisnęliśmy, ile wlazło, żeby nie spaść z tej pozycji. Marek dzisiaj jechał wyśmienicie. Także no, to jest ogromny sukces Marka jako kierowcy i mój jako pilota.
To wielkie zwycięstwo zawodników, którzy jeszcze pół roku temu byli motocyklistami. Po pechu na 11. odcinku poza pierwszą dziesiątkę wypadł Adam Małysz, lecz 13. miejsce jest najlepszym w historii jego występu.
Dzięki za wczoraj i w ogóle, żeście nas odwiedzili.
Gdyby nie ten trzeci dzień, który był wstecz, 3 dni do końca i tam zostaliśmy na 4 godziny, pewnie by była ta szansa, żeby być w tej dziesiątce, ale jak to mówią górale, co się odwlecze, to nie uciecze.
Kolejnym Polakiem w pierwszej dziesiątce rajdu jest Martin Kaczmarski na 9. miejscu. Choć na najwyższej z Polaków szóstej pozycji dojechał do mety Krzysztof Hołowczyc, był najmniej zadowolony.
Gdzieś troszkę zabrakło na początku szczęścia, a może też umiejętności, bo jakieś błędy popełniliśmy i ja, i Konstantin, więc te godzinki uciekały.
Zwycięzcą rajdu został zapłakany ze szczęścia Nani Roma.
10 lat temu wygrałem Dakar na motocyklu, teraz w aucie. Niesamowite, jestem szczęśliwy.
Najlepszy wynik w historii występów polskich motocyklistów w rajdzie Dakar osiągnął Kuba Przygoński, zajmując 6. miejsce.
Bardzo ciężko się zaczynało te zawody i można powiedzieć sukcesywnie do przodu, aż wreszcie na szóstym miejscu. Chcę tu wrócić w przyszłym roku, żeby to szóste miejsce poprawić.
Rajd wygrał niezagrożony mistrz Marc Coma.
W zeszłym roku nie wystąpiłem z powodu kontuzji, więc teraz wróciłem, żeby wygrać.
W klasyfikacji kładów drugie miejsce zajął Rafał Sonik. Po raz pierwszy więcej niż jedna polska załoga znalazła się w pierwszej dziesiątce kierowców. Po raz pierwszy polski zawodnik zajął tak wysokie miejsce w klasyfikacji motocyklistów. I mamy podium w kładach. Teraz apetyty mogą już tylko rosnąć. Z mety rajdu Dakar w Chile Marcin Wyrwał, Onet.
Na rajdowe emocje zaprosił ORLEN, sponsor programu.